Wszyscy uczestnicy są już w maszynie startowej i ruszyli. W tym momencie rozpoczęła się gonitwa numer dwa. Najlepiej wystartował na razie Boheme, za nim Hazard. Na trzecim miejscu utrzymuje się teraz Zingaro, na czwartym Westminster Star i zamyka stawkę jak na razie Delf. Bardzo dobry początek Boheme. On rusza teraz wyraźnie, zdystansował rywali, ale cały czas dogania go Hazard. Na trzecim miejscu niezmiennie Zingaro, to ta trójka teraz prowadzi, ale wyraźnie jak na razie na prowadzeniu Boheme, na czwartym miejscu Westminster Star, a zamyka stawkę Delf. Bardzo dobry początek Boheme i to widać teraz opłaca to tej klaczy, jedyna klacz jak na razie w tej gonitwie. Na drugim miejscu Hazard, na trzecim miejscu Zingaro. Trochę rozciągnęła nam się stawka, przyspieszają też już uczestnicy tej gonitwy. Wciąż na prowadzeniu niezmiennie Boheme, potem Hazard, na trzecim miejscu Zingaro, na czwartym Westminster Star i na piątym miejscu Delf. Bardzo dobrze wciąż galopuje na przodzie Boheme, nie pozwala rywalom, żeby zbliżyć się zanadto do własnej pozycji. Na drugim miejscu Hazard, teraz na trzecim miejscu Zingaro, ale atakuje tam bardzo mocno po zewnętrznej Westminster Star i udało się. Westminster Star jest już na trzecim miejscu, ale wciąż na prowadzeniu. Niezmiennie Boheme na drugim miejscu Hazard zamyka stawkę Delf. Już zbliżamy się do ostatniej prostej. Wybiega Boheme, potem Hazard. Galopują ile mają tylko sił w nogach. Wciąż na prowadzeniu Boheme, potem Hazard na trzecim miejscu Westminster Star, atakuje tam też Delf, z tyłu został już Zingaro. Boheme, czy będzie tutaj jeszcze jakaś rywalizacja między Boheme i Hazardem? Wciąż na prowadzeniu Boheme, potem Hazard, na trzecim miejscu Westminster Star. Boheme coraz bliżej znacznika, Boheme, następnie Hazard, Boheme, chyba i nic już tutaj tej klaczy nie, ode, nie odbierze zwycięstwa. Boheme coraz bliżej, to będzie zwycięstwo. Boheme z numerem piątym wygrywa drugą gonitwę, na drugim miejscu Hazard, na trzecim Westminster Star, na czwartym miejscu Delf i zamyka stawkę w gonitwie numer dwa Zingaro, a więc Boheme, klacz z numerem piątym dosiadana przez jokeja Martina Srneca, wygrywa gonitwę numer dwa, na drugim miejscu Hazard, na trzecim miejscu Westminster Star.
Boheme, koń oznaczony numerem piątym i dżokej Martin Srnec. Ten duet jako pierwszy minął linię celownika. Oczywiście komisja techniczna musi tę gonitwę zatwierdzić. Dekoracja zwycięzców odbędzie się na padoku. Proszę Państwa, stali bywalcy Partynic na pewno zmianę usłyszeli. Rozszerza się nasza ekipa spikerska i tę gonitwę debiutancko skomentował dla Państwa Wojciech Klich. Wojtek, dziękujemy, no i będziemy się, mam nadzieję, słyszeć częściej.
Dziękuję pięknie.